Halo, dzień dobry, pani Bogusia.
Dzień dobry przy telefonie.
Y, y, Pani Bogusiu, bo my dzwonimy w takiej sprawie z tatusiem,
No?
bo pani nam już strzygła psa kiedyś. Nie wiem, czy pani pamięta takiego bydlaka.
No?
No, i ja bym chciała, żeby pani nam go obstrzygła jeszcze raz.
I? Kiedy?
I jutro? Może? Bo on zarósł, on już taka dzicz, taki Tarzan trochę.
Naprawdę?
No, bydlak zarósł.
No, a proszę mi powiedzieć, jak ma na imię?
On?
Tak?
Jarek.
Ten piesek?
Pies Jarek.
No to takiego pieska nie strzygłam.
No jak nie, proszę pani?
No tak.
Strzygła pani.
Nie, proszę pani.
Strzygła pani.
A skąd?
Na pewno.
Na pewno nie.
Jestem pewna.
A ja nie?
No, pani nie jest pewna, także ja pani uświadamiam, że pani strzygła Jarka.
No dobrze, świetnie. A teraz proszę do tematu.
Jutro my do pani podjedziemy. Taką fują, jak można, fują.
Furą, ale jedną furą czy dwoma? Bo ja nie wiem, czy ten bydlak Jarek się zmieści do tej fury.
Jedną fują. Bydl, bydlak w przedpokoju.
Jedną.
I w bagażniku. Co ja go do...
Da radę.
I, tak, on on do bagażnika, ja, w, ja z tyłu na foteliku, ojciec z przodu, mama, ma z, mama ze mną z tyłu, bo mama do przodu się nie zmieści.
Da radę, zmieści się.
Mama, ka, mama to kawał baby.
Nie zmieści się. Ale to dobrze, że mama nie w bagażniku, bo myślałam, że mama w bagażniku też będzie jechała.
Nie, mama i, i samochód by się przewrócił do tyłu.
O kurczę, to faktycznie skomplikowana sprawa.
No, byśmy musieli na dwóch kołach jechać. Proszę pani, bo...
No tak.
A bydlak y, też taki jest, dlatego mamę bierzemy y, do samochodu, żeby jakiś tam ciężar, wie pani.
No wiem, wszystko wiem. Oj, za chwilę chyba mi się komórka rozładuje.
Nie, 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 pani,
Ewentualnie proszę na drugą moją zadzwonić. Halo, halo?
pani, pani Bogusiu, pani Bog...
Halo?
Pani jest pijana, pani jest pijana, ja słyszę.
Halo?
Proszę, proszę pani, bo ja się na
Halo?
Ale dymek, ta Bogusia to dobra wariatka jest.